Identyfikator podmiotu SCP-2059. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. SCP-2059 ma być przechowywany w zmodyfikowanej strefie przechowawczej przeznaczonej dla wrogich istot amorficznych klasy czwartej. Jednostka musi składać się z szybu o głębokości 40 metrów i średnicy 15 metrów, wykonanego ze stali o wysokim połysku. To poszycie należy wymieniać w razie potrzeby, aby zachować drobny połysk przez cały czas. Otwór tego szybu będzie zakryty odporną na uderzenia płytką z pleksi, którą można zdjąć zdalnie. Dodatkowo jednostka przechowawcza ma być wyposażona w niezbędny sprzęt do nadzoru wideo i audio, a także system głośników w celu ułatwienia komunikacji z SCP-2059-1. Opis. SCP-2059 to autonomiczna i świadoma masa mięsa, kości i organów. Cała masa jest pozornie zdominowana przez duży żółty narząd zmysłów, który nie odpowiada żadnemu znanemu gatunkowi. Narząd przypomina budową oko, ale dalsze badania wykazały, że jest w stanie wykrywać promieniowanie podczerwone. SCP-2059 wydaje się być zdolny do przekształcania swojej formy według woli, ale zazwyczaj przybiera standardową formę. Zewnętrzna powierzchnia to gładka tkanka mięśniowa pokrywająca siatkę kości, które chronią organy wewnętrzne i tkankę mózgową znajdującą się w centrum masy. SCP-2059 nie potrzebuje dodatkowego pożywienia. Każda żywa istota, która dotknie SCP-2059, zostanie wchłonięta do jego masy, z wyjątkiem materiału rogowego, skóra, włosy i paznokcie, które są odrzucane. W chwili pisania tego raportu SCP-2059 składa się z jednego płetwala błękitnego, jednej kałamarnicy olbrzymiej, nieznanego gatunku, dwóch delfinów butlonosych, kilku okazów różnych zwierząt gospodarskich, około 30 ludzi, jednego martwego człowieka w zaawansowanym stadium rozkładu, kilku okazów różnych zwierząt domowych, około 300 gryzoni, niezidentyfikowanej ilości owadów.
2059 ma tendencję do próby całkowitego wypełnienia przestrzeni, jeśli jest w niej zamknięty. Zakłada się, że pomaga mu to zachować spójność. SCP-2059 wykazuje wysoce agresywne zachowanie wobec wszelkiego życia ludzkiego i zwierzęcego. Próbuje zabić lub zasymilować każdą napotkaną istotę. W stanie pasywnym SCP-2059 zazwyczaj zbiera się na dnie swojego pojemnika, z większością swojej masy przyciśniętą do jednego z rogów. Pomimo posiadania wielu zestawów organów, SCP-2059 nie wydaje się ich używać. Skany z użyciem PET wykazały, że prawie 85% wszystkich organów wewnątrz SCP-2059 jest nieaktywna i nieużywana. Zobacz zapis wywiadu 2059-02, aby uzyskać więcej informacji. Dodatek 2059-01 w dniu 2000 nawiązano werbalny kontakt z osobą wewnątrz SCP-2059. Osoba ta jest określana jako SCP-2059-1. Poniżej znajduje się transkrypcja audio z tego wydarzenia. Rozmówca SCP-2059-1. Przesłuchujący dr N. Wprowadzenie. Transkrypcja pierwszego kontaktu doktora N. Został przydzielony do nadzorowania SCP-2059. Mowa SCP-2059-1 została przetłumaczona z hindi. Początek logu. Dr N znajduje się w pokoju obserwacyjnym, wypełniając dokumentację. Kamery monitoringu pokazują twarz wyłaniającego się z SCP-2059 SCP-2059-1. Ach, w końcu! Pozwolił mi wyjść na powierzchnię. Dr N wyraźnie zaskoczony. Co? SCP-2059-1. Halo? Czy ktoś tam jest? Widział was w białych szatach. Słychać dźwięk rozbijania filiżanki kawy, a dr N nawiązuje kontakt z przełożonym. Dr N jąkając się. Proszę pana? Panie, SCP-2059 mówi. Nie mogę zrozumieć, co mówi. SCP-2059-1. Gdzie to jest? On czuje zimno. Dyrektor placówki Proszę zachować spokój. Wyślemy tam kogoś. SCP-2059-1. Gdzie jest słońce? Koniec logu. Oświadczenia końcowe. Po pierwszym kontakcie doktora N został przeniesiony do nadzorowania innego obiektu SCP. Dr J został przydzielony do tego obiektu ze względu na jego biegłość w języku hindi. Dodatek 2059-02. SCP-2059-1 został przesłuchany w sprawie swojej tożsamości oraz dalszych szczegółów dotyczących SCP-2059. Ustalono, że SCP-2059 to K. R. Buddyjski mnich, który został zgłoszony jako zaginiony w Indiach w 1800 roku. Poniżej znajduje się transkrypcja audio z rozmowy z SCP-2059-1. Rozmówca SCP-2059-1. Przesłuchujący dr J. Wprowadzenie. Wydarzenie to miało miejsce krótko po pierwszym kontakcie z SCP-2059-1. W międzyczasie SCP-2059 wielokrotnie zmieniał swoją formę. Początek logu. Pozycja SCP-2051 zmienia się w czasie, gdy dr J był transportowany na miejsce. Dźwięk jest przytłumiony, ponieważ SCP-2059-1 jest częściowo skierowany w stronę ściany. Dr J wchodzi do pokoju obserwacyjnego i nawiązuje komunikację z pomieszczeniem zawierającym obiekt. Witam SCP-2059, tu dr J z fundacji. SCP-2059-1. Mężczyzna lub kobieta. Medycyny? Słyszę cię, siostro J. Gdzie jesteś? Doktor J. Jestem w kabinie obserwacyjnej nad tobą. Nie powinieneś być w stanie mnie zobaczyć. Czy mógłbyś odpowiedzieć na kilka pytań? SCP-2059-1 milczy przez 3 minuty od czasu, gdy SCP-2059 przekształca się. Twarz SCP-2059-1 jest teraz na powierzchni, ze wszystkimi cechami obecnymi. SCP-2059-1. Poprosiłem go, by przesunął mnie do góry. Dr J. Kogo poprosiłeś? SCP-2059-1. Oczywiście dziecko. Kogo innego mógłbym poprosić? Dr J. Dziecko? Co masz na myśli? SCP-2059-1. Cóż, to nie całkowicie dziecko. Jest zredagowano. Synem? Niewyraźne. Gblert? Garbord? Ale czuję, że jest przerażony. Jak dziecko, które zostało przyparte do muru. Dr J.
Skąd to wiesz? SCP-2059. Jesteśmy połączeni jako jedność, ale niestety nasze myśli nie tłumią się nawzajem. Jego myśli są ogromne, głośne i przerażające, podczas gdy moje są znacznie, znacznie mniejsze i łatwo zagłuszane. Zredagowano dla zwięzłości. Dr J. Nasze skany pokazują, że SCP-2059, rzecz, w której się znajdujesz, nie używa większości siebie. Dlaczego tak jest? SCP-2059-1. On po prostu nie wie, co z nimi zrobić. Biedne dziecko. Nie wie, do czego służą wszystkie te torby i przewody, ani gdzie one idą. Ledwo zrozumiał, jak działa serce, a co dopiero wątroba. Dla ciebie to może wydawać się oczywiste, ale on pochodzi z innego świata, z innymi zasadami. Dr J. Skąd on pochodzi? SCP-2059-1. Usunięto. Trzeci cykl. Niewyraźnie. Farshorn? Fachrhorn? Tak myślę. Naprawdę, nie jest to łatwe do przetłumaczenia. Dr J. Jak ty zachowujesz zdrowie psychiczne? Wszystkie inne osoby tego nie robią. SCP-2059-1. Jestem uczonym Buddy. To mój obowiązek pokazywać mu błędy jego dróg. Może i jest tylko niemowlęciem, ciekawym, by się uczyć, ale wciąż wie tak mało. Potrzebuje przewodnika. Ja jestem H. SCP-2059 zmienia formę, a SCP-2059 cofa się pod powierzchnię. Koniec logu. Oświadczenie końcowe. SCP-2059 powrócił do stanu bezczynności. Kolejne wystąpienia SCP-2059-1 jeszcze nie zostały zarejestrowane. Koniec raportu.